Osuwające się z Matterhornu kamienie wywołały olbrzymią lawinę. Leżące u podnóża gór miasteczko Zermatt zostało prawie całkowicie zniszczone.
Słucham? W drogę. Dostępne są nowe ekipy ratownicze. Psy ratownicze potrafią odnajdywać uwięzionych pod gruzem ludzi, a dźwig służy do usuwania gruzu.
Tak. Praktycznie zrobione. Ruszamy.
Inżynier potrafi odcinać gaz i prąd.
Jasne.
Dzięki wozom pontonowym twoje jednostki będą w stanie przekroczyć rzekę nawet
Drogę.
Słucham.
wtedy, gdy most będzie zniszczony.
Słucham. W drogę.
Tak. Co jest? Ruszam. Wykonuję rozkaz. Tak. W drogę. Tak. Praktycznie zrobione.
Słucham. Zajmę się tym.
W drogę. Co jest? Ruszam.
Okej. Ruszamy. Słucham.
W drogę. Tak, zrozumiano.
Robi się. Co jest? Robi się.
Tak, w drogę.
W pobliżu osuwiska znajduje się osoba w wielkim niebezpieczeństwie.
Tak.
Trzyma się uszkodzonego wagonika kolejki górskiej. Musisz ją uratować, zanim spadnie.
W drogę.
Natychmiast.
Co jest? Rozumiem.
Co jest? Rozumiem. Ruszamy.
Zrozumiano.
Tak, robi się.
Ruszamy. Tak.
Ruszamy. Zajmę się tym.
Słucham. Drogę. Rozumiem.
Co jest? Zajmę się tym. Słucham. Zrozumiano. Ruszam. Tak. Dobrze.
Rozumiem.
Co jest?
Natychmiast. Ruszamy.
Praktycznie zrobione.
Zajmę się tym. Ruszam.
Słucham.
Co jest? Rozumiem.
Strażak nie może się zbliżyć do wyznaczonego celu.
Natychmiast. Tak. Tak. Ruszamy. Okej. Zajmę się tym. Tak. Potwierdzam.
Wykonuję rozkaz.
Tak? W drogę.
Ruszam. Co jest?
Natychmiast. Słucham. Ruszamy. Słucham. Ruszamy.
Słucham. Drogę.
Tak. Ruszam.
Co jest? Natychmiast.
Robi się. Tak. Tak. Natychmiast. Co jest? Ruszamy.
Co jest? Ruszam.
Jasne.
Co jest? Ruszam.
Udało ci się znaleźć zaginione ofiary
Praktycznie zrobione.
Tak.
wypadku. Dobra robota.
Rozumiem.
Co jest? Rozumiem. Co jest? Rozumiem.
Natychmiast. Co jest? Robi się.
Zrozumiano.
Słucham. Natychmiast.
Ruszam.
Tak. W drogę.
Ruszamy.
Tak? Praktycznie zrobione.
Robi się.
Praktycznie zrobione.
Słucham. Ruszam.
Bardzo dobrze. Udało ci się ugasić wszystkie pożary.
Co jest? Natychmiast.
Drogę.
Słucham. Tak jest. Wykonuję rozkaz.
Ruszamy.
Słucham.
Ruszamy. Okej.
Natychmiast.
Tak?
Co jest? Ruszam.
Tak, ruszam.
Natychmiast.
Co jest? Ruszam.
Słucham.
Praktycznie zrobione.
Słucham. Zajmę się tym.
Słucham.
Natychmiast.
Zajmę się tym.
Tak? Zajmę się tym. Ruszam.
Tak. Ruszamy. Co jest? Praktycznie zrobione.
Co jest? Ruszamy.
Słucham. Praktycznie zrobione.
Tak, ruszam. Tak, praktycznie zrobione.
Co jest? Robi się.
Do roboty.
Tak, w drogę.
Ruszam.
Słucham, w drogę. W drogę. Zrozumiano.
Co jest? Zajmę się tym. Natychmiast.
Słucham. Ruszam. Co jest? Praktycznie zrobione.
Natychmiast. Ruszamy.
Co jest? W drogę.
Sytuacja od samego początku znajdowała się pod twoją kontrolą. Świetna robota.